Celestyna Grzebyta, dzień dobry. Jutro nareszcie będzie więcej słońca, bo od zachodu nad Polskę nasunie się wyż brytyjski. W jego zasięgu jest prawie cała Europa Zachodnia, dlatego tam nie brakuje błękitnego nieba. No ale o ile na termometrach w Paryżu czy Londynie jest około 20 stopni, to w Warszawie będzie jutro zaledwie 12 stopni, bo po przejściu chłodnego frontu do Polski zaczęło napływać zimne powietrze z północy. Tylko 5 stopni pokażą termometry w Moskwie. No i tam oraz w Kijowie popada deszcz, ale najintensywniejsze ulewy wciąż mogą się pojawiać w Hiszpanii. Tutaj jutro są możliwe nawet burze. Nadchodząca noc będzie dużo chłodniejsza od minionych. Na termometrach spodziewamy się od 4 do 7 stopni. Miejscami na południu, w centrum, na Mazowszu, a także na krańcach północno-wschodnich mogą się pojawiać opady deszczu. Wysoko w górach popada deszcz ze śniegiem i śnieg. W Tatrach może spaść około 5-6 cm śniegu. Nad ranem lokalnie na zachodzie możliwe są mgły ograniczające widzialność do około 300 metrów. Na wschodzie, na wybrzeżu i w górach mocniej powieje. Jutro na znacznym obszarze poprawa pogody, większe zachmurzenie. Początkowo utrzyma się jedynie na krańcach południowych, no i tutaj może jeszcze słabo popadać. Natomiast w ciągu dnia będzie się chmurzyć w Polsce północno-wschodniej. W tych regionach może się też zdarzać przelotny deszcz. Temperatura od 11 stopni na wschodzie do 14 stopni na zachodzie. Wiatr będzie słaby i umiarkowany, silniejszy w części północno-wschodniej. Ciśnienie będzie rosło. Wczesnym popołudniem na warszawskich barometrach zobaczymy 1008 hektopaskali. We wtorek zimno, od 8 stopni na wschodzie do maksymalnie 12 na Pomorzu. Na niebie mają przeważać chmury, przejaśnienia będą nieliczne, za to w wielu miejscach spadnie deszcz. Nieco mocniej może padać od centrum po Górny Śląsk i Małopolskę. W środę od 10 do 14 stopni deszcz popada miejscami na północy, a także w centrum i lokalnie też na Górnym Śląsku oraz w Małopolsce. Nad morzem będzie wietrznie. A w drugiej połowie tygodnia na termometrach przeważnie od 10-11 stopni w Polsce północno-wschodniej do 15 na południu kraju. Opady deszczu mają się pojawiać głównie na północy. A jeśli prognozy się sprawdzą, to od następnego wtorku powinno się zrobić dużo cieplej i być może nareszcie się doczekamy babiego lata. Miłego popołudnia, do zobaczenia.